Noc Muzeów w Krainie Dinozaurów obfitowała w atrakcje, które pozwalały lepiej zrozumieć historię regionu. Odwiedzający w gminie Ozimek mogli przenieść się w czasie aż do prehistorycznych odkryć.
Nasza wystawa mieści się w budynku Starej Szkoły. Powstała staraniem Stowarzyszenia Miłośników Krasiejowa i tutaj na parterze znajduje się właśnie nasze Muzeum Paleontologiczne, które prezentuje skamieniałości pochodzące z ery mezozoicznej, z Triasu, a konkretnie z Noryku, i skamieniałości te liczą 225 milionów lat. Fragmenty prehistorycznych zwierząt, głównie płazów, płazów wodnych, wodnoloądowych, gadów wodnych, gadów lądowych, no i oczywiście naszego silezaura, czyli śląskiego jaszczura spod Opola.
W Muzeum Hutnictwa prezentowane wystawy przybliżały bogatą historię regionu, zaskakując obecnością orientalnego akcentu. Nocne zwiedzanie to także symboliczny most łączący pasjonatów i turystów, zarówno dosłownie, jak i w przenośni, dzięki zabytkowemu mostowi w Ozimku.
Nasz most, który został zbudowany w roku 1827 przez Karla Schotteliusa, jest najstarszym tego typu zachowanym zabytkiem na świecie. Jest to absolutny unikat. Nigdzie w świecie nie zobaczymy takiego mostu. Udostępniamy już od jakiegoś czasu istniejącą przy naszym muzeum ekspozycję sztuki afrykańskiej. Jest to wystawa zupełnie unikatowa. Posiadamy eksponaty, którego nie powstydziłyby się wielkie muzea etnograficzne.
W Izbie Pamięci w Dylakach można było odkryć historie ukryte w przedmiotach codziennego użytku, które dziś często są zapomniane. Kiedyś towarzyszyły w codziennym życiu.
Przez nas zostało to pomieszczenie nazwane Galerią Obrazów. Może i nie tylko, bo jeszcze dołączono do tego kilka takich bardzo ważnych eksponatów, które odpowiadały nam w tym pomieszczeniu, a nie w głównej izbie. Druga sala to już jest taka sypialnia, kuchnia, pokój stołowy, kuchnia właściwie z taką umywalnią, jak to kiedyś bywało.
Noc Muzeów w gminie Ozimek zorganizowana była w ramach projektu realizowanego przez LGD Krainę Dinozaurów.